Każdy odcinek cyfrowego cyrku przybliża nas do końca sezonu, a my przy okazji dostajemy coraz to więcej poszlak na to, w jaki sposób można opuścić ten cyrk. W końcu to w szóstym odcinku w napisach końcowych tego odcinka dostaliśmy krótką scenę, w której to Caine doznał glitcha. Za to Kinger w tym samym odcinku od tak po prostu stworzył sobie magicznego motylka, który to wyleczył Raghatę. Z początku te dwie rzeczy mogą się wydawać totalnie od siebie niezależne, ale jak popatrzymy sobie na to, co my tutaj widzimy pod kątem wszystkich odcinków, to nagle można zauważyć to, że magiczny motylek Kingera oraz wyjściowe drzwi Pomni z pierwszego odcinka mają wokół siebie złote cząsteczki. I można by było tutaj pomyśleć, że to jest totalny przypadek, ale nic bardziej mylnego, bo to nam tylko pokazuje, że nasze postacie źle grają w ten cyrk. Za to jak wy chcecie dobrze grać w YouTube'a, to koniecznie zostawcie pod tym odcineczkiem łapeczkę w górę oraz subskrypcję, by nie przegapić kolejnych odcinków z cyfrowego cyrku. A teraz przejdźmy do samej teorii. Szósty odcinek pokazuje nam, że od samego początku nasze postacie źle grają w cyfrowy cyrk. W zasadzie to oni grają w niego, ale nie do końca oni wiedzą, co oni dokładnie robią. I już wam tłumaczę, o co mi tutaj chodzi. Mianowicie Pomni cały czas nie mogła trafić swojego celu do momentu, aż Jax jej powiedział, żeby ona się wyluzowała. Co to następnie sprawiło, że ona dosłownie trafiała swój cel bez celowania. Za to jak ona w siebie uwierzyła i bardzo chciała trafić rykoszetem wszystkie bronie z łubu, to wtedy ta gra sprawiła, że ona dosłownie trafiła w każdy z tych celów. Dosłownie to wyglądało w taki sposób, jakby na moment Pomni użyła cheatów i załączyła sobie w tym momencie aimbota, czyli takie oprogramowanie, które to wspomaga wasze strzelanie. Następnie mamy Kingera, który o tak tworzy sobie leczącego motylka, po to by przywrócić Ragacie życie. Do samego Kingera jeszcze sobie za chwilę wrócimy, ale generalnie chodzi mi tutaj o to, że on uwierzył w to, że on może leczyć swoich przyjaciół i o tak stworzył leczącego motylka. Tak samo Gangle bardzo chciała móc sobie postrzelać z konkretnej broni i ostatnią rzeczą, którą to ona znalazła, była to właśnie ta broń. Zaś Jax w poprzednim odcinku był pewny tego, że on ma ogonek i tak nagle bez żadnego wyjaśnienia od samego początku szóstego odcinka on go po prostu miał. Ale wiecie, to są tylko przykłady szóstego odcinka. Tak więc co z resztą odcinków? Otóż zauważcie tutaj to, że Jax wielokrotnie w momencie jak potrzebował jakiegoś klucza do konkretnego pokoju, to nagle on mu się znikąd pojawiał. Za to ciekawszym przypadkiem jest tutaj Pomni, gdyż nie wiem, czy to pamiętacie, ale ona strasznie chciała opuścić cyrk w pierwszym odcinku. I kiedy ona była sama, to nagle co się pojawiło? Otóż wyjście. Jednakże to wyjście do końca nie zadziałało tak jak powinno. W każdym razie to nam pokazuje, że kiedy gracze czegoś naprawdę bardzo chcą, to gra im to dostarcza. Jednakże wielokrotnie to wygląda jak totalnie przypadkowe działanie. W sensie takim, że oni sobie do końca nie zdają z tego sprawy, że ten cyrk zrobi dokładnie to, co oni chcą. W zasadzie to tak wygląda w przypadku wszystkich osób, oprócz Caine'a oraz Kingera. I jak w przypadku Kingera to on dostał to, co chciał, to w przypadku Caine'a pojawia się coś znacznie ciekawszego. Mianowicie on jest tą postacią, która nie dostała tego, co on chciał. Bo generalnie Caine z reguły chce być ulubioną postacią wszystkich, takim kimś pokroju prowadzącego show, bez którego to show nie będzie mieć żadnego sensu. I taki właśnie pomysł on miał na swoją postać. Ale właśnie jak pokazuje nam scena po napisach końcowych szóstego odcinka, to on tego nie dostaje i zgarnia on całe 0 punktów, co to następnie prowadzi go do glitcha.
Ciekawe, ilu z nich zagłosowało na mnie.
No właśnie, to go prowadzi do glitcha. Przez co zacząłem się zastanawiać nad tym, czy Caine jako sztuczna inteligencja może w ogóle doznać glitcha, chyba że Caine nie do końca jest sztuczną inteligencją. I już wam mówię, o co mi tutaj chodzi. Mianowicie w piątym odcinku mogliśmy zobaczyć różne przygody różnych postaci, które to przygody wymyślały same postacie. I wtedy Caine był strasznie tym przybity, że tak naprawdę on nie jest potrzebny tym postaciom. Za to one same mogły w tym cyrku robić to, co one chcą. Za to w tym szóstym odcinku to dosłownie nikt nie głosował na Caine'a. A to właśnie w szóstym odcinku Jax mówił nam, że każdy odgrywa w tym cyrku jakąś rolę. I następnie on powiedział nam, kto jaką odgrywa rolę.
Raghata jest tą radosną, Gangle tą smutną, Kinger jest wariatem.
Oprócz właśnie Caine'a, który to w teorii powinien odgrywać rolę głównej postaci, która to by nakręcała to całe show. Wiecie, on powinien być takim Chrisem z Wyspy Totalnej Porażki, z tym, że oczywiście mu to wcale tutaj nie wychodzi, dlatego też sobie pomyślałem, a co jeżeli Caine jest tak długo w tym cyrku, że on nie pamięta, że kiedykolwiek był człowiekiem, tylko właśnie on przyjął rolę prowadzącego show, który to w teorii ma tworzyć ciekawe przygody oraz napędzać widzów do tego show. Jednakże przez to, że on nie pamięta już o tym, że jest człowiekiem, to właśnie przez to, że on się nie sprawdza w roli prowadzącego, dotyka go glitch, gdyż przestaje on w to wierzyć, że jest on komukolwiek do czegokolwiek potrzebny. To właśnie nas prowadzi do drugiej postaci, która faktycznie jest człowiekiem uwięzionym w cyrku, który to od tak dawna jest w tym cyrku, że też on poniekąd postradał swój rozum. A mam tutaj na myśli oczywiście Kingera. Normalnie Kinger, jeżeli nie znajduje się w ciemności, to on totalnie nie wie, co się wokół niego dzieje. A przynajmniej tak się wydawało w początkowych odcinkach cyrku. Gdyż im ta seria coraz bardziej się rozwija, to nam ona pokazuje, że jednak Kinger nieco więcej rozumuje poza ciemnością. A choćby dowodem na to jest ten magiczny motylek, zrobiony dla Raghaty przez Kingera, czyli wychodzi nam na to, że on wiedział, o co w danej chwili chodzi.
A, mogę coś poradzić. Proszę, weź to.
I ten motylek moim zdaniem jest kluczem do wyjścia z cyrku, gdyż nie tylko on ma takie same złote cząstki, jak te, które pojawiły się w pierwszym odcinku przy drzwiach, ale w jednym jak i drugim przypadku obie postacie to chciały stworzyć, więc cyrk to stworzył. Tylko tu się pojawia bardzo ważne pytanie, dlaczego to jest leczący motylek, a nie cokolwiek innego, jak na przykład jakaś potka na heala. Otóż to było spowodowane tym, że ten motylek ma znacznie głębsze znaczenie, gdyż posłuchajcie tego, co mówi Kinger w pierwszym odcinku cyrku.
Ktoś coś wspominał o kolekcjonowaniu robaków?
Czy ktoś coś wspominał o kolekcjonowaniu robaków? Wiecie co, jest taka osoba, która o czymś takim wspominała. A jest to żona Kingera, która to go przekonała do zbierania robaków, mimo tego, że on ich się bał.
Bałem się owadów, ale ona mnie do nich przekonała.
Czyli w dwóch odcinkach Kinger mówi o robakach, po czym w szóstym odcinku tworzy motyla, czyli właśnie robaka, który to potrafi leczyć. Czy to wam się nie wydaje być dosyć podejrzane? A teraz posłuchajcie, jak brzmią robaki po angielsku w oryginalnym języku cyrku.
Hate
Otóż słowo bugs ma dwa znaczenia. Pierwszym z nich jest robak, natomiast drugim znaczeniem to są to błędy, ewentualnie błąd. Więc co jeżeli pod słowem robaki tak naprawdę kryją się błędy cyrku i Kinger nie kolekcjonował bugów wraz ze swoją żoną, w sensie bugów, że robaków, a kolekcjonował on wraz z nią błędy cyrku. Dlatego też on potrafi je wykorzystywać. Stąd też Kinger znikąd wyczarował magicznego leczącego motyla, czyli stworzył on robaka, inaczej mówiąc stworzył on leczący błąd. A skąd on mógł wiedzieć, jak tworzy się leczące błędy? Otóż stąd, że żona Kingera doznała abstrakcji, więc dlatego też on szukał sposobu na wyleczenie tej postaci. Jednakże mimo tego, że Kinger zna błędy tej gry i potrafi je wykorzystywać, to w jaki sposób to przekłada się na możliwości wyjścia z tej gry? Otóż w taki sposób, że może i Pomni, gdy chciała wyjść z cyrku, to pojawiło się wyjście, ale finalnie ona go nie mogła opuścić. Więc co jeżeli, żeby nasze postacie mogły zakończyć tą grę, to one wszystkie muszą zagłosować za końcem gry, w taki sam sposób jak one zadecydowały o różnych rzeczach w piątym odcinku. Więc skoro nasze postacie mają realny wpływ na rzeczywistość, do tego Kinger zna błędy tej gry oraz potrafi je wykorzystywać, to może w ostatnim odcinku tego sezonu on zdradzi naszym postaciom, jak je wykorzystać do opuszczenia cyrku. Jednakże on sam pozostanie w tym cyrku, gdyż wciąż on nie znalazł sposobu na uratowanie jego żony. Póki co to w taki sposób prezentuje się moja teoria. Dajcie znać w komentarzach, co wy o niej myślicie. A jak wam się ona spodobała, to zostawcie tutaj łapeczkę w górę, żebym wiedział, że chcecie więcej odcinków cyfrowego cyrku. Ode mnie dzisiaj to na tyle, trzymajcie się, na razie, cześć, do następnego.
Killing me softly, I have to choose. Should I leave or should I stay with you? I am addicted, we are too close. One more day and I'll overdose. Killing me softly, I gotta choose. Keep my life or lose myself in you.